A, proszę pani, a jest jarzębiak może?
Szybciej, proszę, szybciej.
Widzi pan, co jest, coś pan pyta. Czytać pan nie umie?
Ale y, czy, czy jest y, to, czy jest taki sam smaczny, jak, jak, jak to dawniej było?
Decyduj się pan.
Bo moja babcia tylko jarzębiaczek robiła i piła.
Proszę, ja... Ja nie piję, proszę pana, ja nie piję. Pan chce, nie ma czasu, ludzie czekają. Widzi pan, jaka kolejka?
Proszę pani, to poproszę cztery jarzębiaczki.
Proszę bardzo.
Samochodem służbowym w godzinach pracy po butelkę wódki. Praca zaczeka. Benzyna państwowa, a samochód w tym czasie powinien przewozić towar. Pod tym sklepem przez cały czas stało kilka takich samochodów. A w sklepie kolejka. Około piętnastu do dwudziestu minut czekania. Moglibyśmy pomnożyć ten czas przez ilość samochodów i przez ilość sklepów sprzedających alkohol. Otrzymamy liczbę wykradzionych godzin pracy. Za czas stania w kolejce owi pracownicy dostaną pieniądze. Też je można policzyć. Wstydliwie chowane pół litra i z powrotem do roboty. Dalej wiadomo. Większość z tych butelek zostanie opróżniona przed zakończeniem godziny pracy. W pierwszym półroczu tego roku Straż Przemysłowa zatrzymała ponad trzydzieści tysięcy pijanych pracowników wchodzących lub wychodzących z zakładu pracy. W tym samym czasie kolegia skazały ponad osiem i pół tysiąca osób za nieprzestrzeganie obowiązku trzeźwości zawodowej.
To wszystko w tym wydaniu dziennika. Do zobaczenia.